Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski przygotowują się do swoich pierwszych świąt jako małżeństwo. Para, której głośny ślub stał się jednym z najgorętszych wydarzeń roku, już na początku grudnia zaczęła dekorować swój wspólny dom. Cichopek podzieliła się efektami na Instagramie. Na opublikowanych nagraniach widać, jak aktorka ozdabia jasne, minimalistyczne wnętrza kolorowymi wstążkami i kokardami, tworząc świąteczny klimat. U nas przedświątecznie już na wejściu, napisała. To jednak nie koniec przygotowań. Kolejny materiał pokazał parę w kuchni, gdzie wspólnie pieką gruszkową tartę, jednocześnie dzieląc się przepisem z obserwatorami. Cichopek szczegółowo opisała, jak przygotować ciasto, jak ułożyć na nim plasterki gruszek i jak przygotować glazurę z morelowego lub brzoskwiniowego dżemu. Relacja szybko zebrała mnóstwo reakcji, a internauci zwracali uwagę, że para wygląda na naprawdę szczęśliwą, celebrując swoją pierwszą wspólną, małżeńską wigilię. Świąteczne przygotowania Cichopek i Kurzajewskiego wzbudziły duże zainteresowanie i stały się kolejnym symbolem nowego rozdziału w ich życiu.